Dzień dobry Państwu, witam na konferencji poświęconej złożeniu ustawy, która ma pomóc polskim obywatelom, polskim przedsiębiorcom i polskim pracownikom przejść przez, jak wszystko na to wskazuje, coraz silniejszy kryzys nie tylko pandemiczny, ale również gospodarczy. W tym projekcie ustawy, nad którym kilka tygodni pracował senator Szejnfeld z grupą senatorów, postulujemy między innymi zniesienie zakazu handlu w niedzielę, ale także inne ułatwienia dla obywateli, dla przedsiębiorców i dla pracowników, jak łatwiejsze zawieszanie działalności firm dla mikroprzedsiębiorców, czy konieczność szybszego, bardziej sprawnego odpowiadania przez urzędy na zapytania obywateli, zapytania petentów. O szczegółach tej ustawy opowie senator Szejnfeld.
Dzień dobry Państwu. <clears throat> Powiedziałbym tak. Dość narażania obywateli, dość narażania klientów na choroby. Dość generowania gigantycznych kolejek przed sklepami, zwłaszcza w weekendy, zwłaszcza przed niedzielami. Dość zmuszania pracowników do pracy wieczorem, w nocy, a często nawet 24 godziny na dobę. Dość więc zakazu handlu w niedzielę, bo właśnie zakaz handlu w niedzielę powoduje to, że pracownicy sklepów, zwłaszcza tych dużych, którzy pracowali kiedyś maksimum do godziny 20, 21, 22, dzisiaj pracują do 23, 24, a część sklepów wprowadziła już 24-godzinny tryb pracy od poniedziałku do soboty. Ale co gorsze, w czasie, kiedy panuje epidemia, kiedy mamy podwyższony poziom zachorowalności, poprzez zakaz handlu w niedzielę generuje się ogromne kolejki, które tworzą się zwłaszcza w piątki i w soboty. I przed sklepami, i w sklepach, przed kasami. To wszystko generuje zwiększenie zagrożenia zdrowotnego klientów. Innym skutkiem zakazu handlu w niedzielę jest generowanie zapasów, a więc marnotrawstwo żywności.
I co najważniejsze, mamy także tu skutek budżetowy. Zakaz handlu w niedzielę oraz pandemia wywołały spadek popytu. To powoduje oczywiście z jednej strony dla przedsiębiorców spadek przychodów, obrotów, niektórym już w oczy zagląda bankructwo, ale także oczywiście skutek negatywny widzimy w budżecie państwa poprzez spadek wpływów z podatków. Dlatego chcemy zawiesić zakaz handlu w niedzielę przynajmniej na czas pandemii oraz 90 dni po tym okresie. Natomiast chcę wyraźnie powiedzieć, że jednocześnie z zawieszeniem zakazu handlu w niedzielę pragniemy wprowadzić obowiązek, gwarancję dla pracowników co najmniej dwóch wolnych niedziel i to podkreślę w ciągu 4 następujących po sobie tygodni, a więc nie nawet w miesiącu, tylko 4 tygodni, ponieważ niektóre miesiące oczywiście mają więcej tygodni. Wydaje nam się, że to jest dzisiaj sprawa podstawowej wagi. Ustawa jednak przewiduje także inne instrumenty wspierania obywateli, pracowników i przedsiębiorców w dobie kryzysu związanego z epidemią. Między innymi, po pierwsze, i to jest chyba najważniejsze, chcemy wprowadzić przepisy, które zagwarantują rekompensaty, odszkodowania dla przedsiębiorstw, które będą zamykane przez władzę publiczną. Jeśli przedsiębiorstwo zostanie zamknięte nie z własnej woli, nie ze względu na własną biznesową decyzję, ale ze względu na decyzję premiera, wojewody, poniesie szkody z tego tytułu, uważamy, że jeżeli Polska ma być demokratycznym państwem prawnym, to musi zagwarantować odszkodowania dla tych przedsiębiorców. Przepisy, które proponujemy, gwarantują takie odszkodowania. Traktujemy to jako rekompensatę, dlatego że nie przewidujemy tutaj odszkodowań za wszystko, lecz za poniesione czy ponoszone koszty stałe, mianowicie wynagrodzenia, czynsze, dzierżawę, energię, etc. Kolejną propozycją dla nas to jest propozycja skierowania do najmniejszych polskich przedsiębiorców, czyli mikrofirm.
Chcemy, aby miały one możliwość w czasie pandemii zawieszenia swojej działalności gospodarczej. Do tej pory nie mają. Wiele z nich, jeżeli pandemia, nie daj Boże, będzie się rozwijała, będzie musiała zamknąć swoje firmy, zwolnić swoich pracowników. Nie chcemy tego. Wolimy, żeby taka firma zawiesiła swoją działalność, pracownicy nie trafili na bezrobocie, lecz otrzymywali w tym czasie postojowe, a gdy minie stan zagrożenia ekonomicznego dla tej firmy i pracowników, żeby mogła ona przywrócić swoją działalność gospodarczą i przywrócić wszystkich pracowników do pracy. Mamy także propozycje dla wszystkich obywateli, nie tylko dla przedsiębiorców, nie tylko dla ich pracowników, a mianowicie propozycję dotyczącą indywidualnej interpretacji prawa dla każdego obywatela. Takie rozwiązanie w polskim prawie dzisiaj obowiązuje, ale dotyczy tylko przedsiębiorców. Jeżeli ktoś nie prowadzi działalności gospodarczej, nie może zwrócić się do urzędu z zapytaniem o sposób zrealizowania swojego obowiązku i jeśli takie zapytanie, odpowiedź na takie zapytanie otrzyma, to gdy się zastosuje, to nie poniesie żadnych konsekwencji. Takich możliwości nie ma. My chcemy to wprowadzić. Proobywatelska interpretacja obowiązku prawnego, tak to nazywamy. Chcemy, żeby te cztery rozwiązania weszły razem z tą ustawą, razem z instytucją zawieszenia zakazu handlu w niedzielę. Dziękuję bardzo.
Drodzy Państwo, jeszcze raz o tym, żeby znieść zakaz handlu w niedzielę. To jest szczególnie ważne w czasie pandemii. Wiemy, że hipermarkety i supermarkety w tej chwili, w piątki i w soboty są miejscem, gdzie w kolejkach tłoczą się dziesiątki, a czasem nawet setki osób. Nie może być tak, że rząd nawet konsultacje w gronie kilku czy kilkunastu osób z przedstawicielami opozycji planuje zdalnie poprzez internet, natomiast skazuje Polaków na to, aby się tłoczyli w kasach do supermarketów. Podczas pandemii absurdalny przepis o zakazie handlu w niedzielę należy znieść i mamy również nadzieję, że pan premier Morawiecki oraz PiS to rozwiązanie w tej chwili poprze.
Mamy cztery rozwiązania dla obywateli, dla klientów, dla przedsiębiorców i dla pracowników firm. Cztery dobre rozwiązania. Oczekujemy, że Prawo i Sprawiedliwość poprze inicjatywę Koalicji Obywatelskiej.
Czy mają Państwo pytania?
Dzisiaj składamy ten projekt do marszałka Senatu, pana profesora Tomasza Grodzkiego. Oczekujemy, że Senat zajmie się na następnym posiedzeniu, czyli jeszcze w październiku, tymi rozwiązaniami.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.